Dzień dobry, e, witam, e, albo w sumie nie witam, ale witam się jakby z wami e, na planie Playa ponownie. E, dzisiaj trochę inaczej, mimo wszystko jest, jest inny utwór i, i mm, jest, jest, wydaje mi się, bardziej kolorowo. Mamy, mamy taką platformę, na której mogłem wjechać w pięknej cekinowej marynarce e, i, i tańczyć nawet trochę razem z Basią, Maćkiem, także, także bardzo, bardzo przyjemnie. Mm, mam nadzieję, że wam się spodoba.
O, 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 no. I tak w kółko. I nam to weszło w głowę.
Nielimitowane rozmowy, S M S-y, internet.
Nie trzeba wybierać. Wystarczy jeden kod.
A i najfajniejsza rzecz, która mi się bardzo podobała, że z ziemi wjeżdża nam ku- z chmury. Z ziemi? Z chmury? Nie wiem, jak to w końcu wygląda.
Wyjeżdża wielki kubik.
Wielki kubik, tak, z formułą na kartę. Genialny.
Genialne.
Nie trzeba wybierać. Dawid Podsiadło ma formułę trzy w jednym na kartę w najnowszej sieci cztery G L T E Play. Nic dziwnego.